Cześć, tu Wiesława. Pożegnaliśmy Prestranek i kręte wąskie górskie drogi. Autostradą podążamy już w kierunku Polski. Trochę żal opuszczać Słowenię, więc postanowiliśmy zjechać z autostrady do losowo wybranej miejscowości. Vransko. Nazwa brzmi nieźle. A więc zobaczmy, co tam ciekawego we Vransku. Pierwszy plus już zaliczyliśmy na stacji benzynowej, tankując paliwo o wiele tańsze niż na autostradzie. Widoki również przepiękne, a samo miasteczko maleńkie i urocze. Trafiamy na podwórko pewnego domostwa, jakich tutaj wiele. Przywitał nas przyjazny piesek, a później właściciel domu zaprosił nas do swojego królestwa. Już po przekroczeniu progu widok zwalił nas z nóg. Zobaczcie sami.
To była prawdziwa gratka dla wielbicieli motoryzacji, a zwłaszcza starych motocykli. Wielki szacunek dla właściciela tej niezwykłej kolekcji, za pasję, wiedzę i chęć dzielenia się nią z innymi. Teraz to już naprawdę czas wracać do domu. Kończymy wakacyjną podróż, ale następna już na horyzoncie. Do zobaczenia.